To jest taki konkurs, który tak naprawdę jest nie tylko konkursem, który dotyczy medycyny, ale myślę, że on dotyczy w ogóle globalnie różnych dziedzin i myślę, że to jest coś, co jest w tej chwili zupełnie gdzieś na uboczu, ponieważ nikt nie myśli właśnie, kto jest mentorem, od kogo się uczyć. Wydaje nam się, że to jest takie naturalne, ale myślę, że przypominanie o tym właśnie osobom utytułowanym, osobom, które mają duży bagaż doświadczeń, że jednak tą wiedzę należy przekazywać, a nie chować dla siebie. Myślę, że to jest bardzo istotne i ja mam taką ogromną nadzieję, że ten konkurs się rozwije i będzie jednym z najbardziej prestiżowych i najważniejszych konkursów w medycynie i nie tylko w medycynie, ale również w malarstwie, w nauce, w naukach podstawowych, w muzyce, no wszędzie tam, gdzie mamy pewnych mentorów. Medycyna tym się charakteryzuje, że nie można być we wszystkim dobrym. Jeżeli na przykład mamy dermatologię, tak jak moja, bo jest mi najłatwiej mówić o mojej dziedzinie, to oczywiście mamy dermatochirurgię, mamy dermatologię estetyczną, mamy dermatologię dotyczącą leczenia właśnie biologicznego, więc jest mnóstwo tych różnych kawałków i odcinków i szczerze mówiąc na każdym etapie swojej nauki miałam troszkę innego mentora, ale do tej pory bardzo dziękuję tym osobom, część tych osób nie żyje niestety, za to, że z przyjemnością mnie uczyli, przekazywali mi wiedzę, zawsze byli otwarci, nigdy to nie było na zasadzie to powiem Ci później czy potem, wręcz odwrotnie, poświęcali swój własny czas i swój własny, że tak powiem, kapitał, który zdobyli, żeby mi go przekazać w sposób bardzo prosty. Generalnie bez praktyki nie ma medycyny, dlatego że nie ma możliwości, żeby na przykład chirurg nauczył się teoretycznie z książki. Absolutnie praktyka jest fundamentem medycyny i nie ma tutaj żadnej alternatywy. Natomiast oczywiście są ludzie, którzy mają większy albo mniejszy talent. Są niesamowicie utalentowani chirurdzy, są chirurdzy plastycy, prawda? Są ludzie, którzy mają jeszcze jakieś inne talenty, inaczej widzą tego człowieka, wiedzą, jak zoperować. Ja na przykład osobiście pewnie miałabym problem, żeby na przykład ładnie zoperować komuś ucho, czy tak przestawić skórę, żeby tego nie było widać. No to trzeba mieć do tego, uważam, talent. Natomiast medycyna to jest tak naprawdę liczba powtórzeń, dlatego że dobry jest ten, kto na przykład dużo operuje, który ma wiele trudnych przypadków. Zbieramy dane laboratoryjne, zbieramy dane obrazowe, zbieramy dane z wywiadu i zastanawiamy się, co ten pacjent ma. My jako mentorzy musimy być zawsze krok przed, a jest to strasznie trudne, bo pamiętajmy, że mamy wszystkie możliwości dojścia do aplikacji, do programów, do AI, a w związku z czym ci młodzi ludzie operują tym, śmigają po prostu. Teraz uważam, że dużo trudniej być autorytetem, dużo trudniej być takim właśnie mentorem, dlatego że proszę pamiętać, że kiedyś tak naprawdę mentor to była pozycja i to był tytuł. W tej chwili to nie jest tylko pozycja i tytuł, ale to jest również cała gra zespołowa, to jest praca zespołowa, dlatego że my pracujemy w takich zespołach, które gdzieś mają lidera i tym z reguły liderem jest właśnie mentor i my wszyscy pracujemy na siebie. Ja swoich wszystkich asystentów traktuję tak bardzo po przyjacielsku, z nami wszystkie problemy różne domowe, uczuciowe, zawodowe, no gdzieś staram się być taką troszkę mamą zastępczą, może bez przesady, bo akurat trzymam raczej wszystkich twardą ręką, ale właśnie te relacje ja sobie bardzo cenię, dlatego że jak my wiemy pewne rzeczy takie troszkę indywidualne, takie bardziej osobiste, to też czasami łatwiej jest nas pewną osobę ustawić czy ukierunkować, czasami oni mówią, co ich interesuje, jedni mają większe zdolności plastyczne, drudzy na przykład świetnie zajmują się w zakresie dermatochirurgii, inni właśnie ci ze zdolnościami plastycznymi świetnie się realizują w medycynie estetycznej, więc ja myślę, że też taką rolą tego autorytetu jest to, żeby każdemu znaleźć tą dziedzinę, w której on się zacznie rozwijać i osiągnie po prostu top of the top.